Siemaneczko, witam Was serdecznie w kolejnym vlogu w drodze po 200. Dzisiaj Wam pokażę mój nowy zakup, a mianowicie koszulka do wyciskania i lecimy robić martwe ciągi, ciężkie martwe ciągi. Dzisiaj ciężka trójeczka przede mną. Nie będę Wam mówił tutaj, ile jest w planie, bo są widełki. Zobaczymy, jak się będę czuł na rozgrzewce i no na pewno za chwilę zobaczycie, czy poszło, czy nie poszło i ile poszło. A teraz Wam pokażę moją koszuleczkę. Kupiłem sobie koszuleczkę do wyciskania od chłopaków z WK. Powiem szczerze, że nawet fajny materiał ma. Nie muszę przyznać, że rzeczywiście fajnie leży. No jestem bardzo ciekawy, jak to się zgra. Fajnie klei, ale nie wiem. Zobaczymy, jak to będzie działało. Szkoda, że nie mam dzisiaj ciężkiego treningu wyciskania, tylko tam jakąś hipertrofię, więc będzie troszeczkę gorzej. No ale nie będę czekał do następnego tygodnia, bo akurat tak się złożyło, że zamówiłem ją i liczyłem, że przyjdzie mi przed ostatnim treningiem, gdzie miałem ciężkie wyciskanie i przyszła w ten dzień, ale po południu, no a wolałem po prostu zrobić trening, a nie czekać na koszulkę, bo to raczej aż tyle mi nie da, żeby sobie całe plany zmieniać.
No, ja już po treningu. Jak mogliście zauważyć, no to 175 na 3 dzisiaj było planowane i to miało być takie z maksymalnie jednym powtórzeniem w zapasie, a poszło bardzo, bardzo gładko. Nawet w trakcie serii myślałem, czy czasami nie zrobić do 5 powtórzeń, ale mam w perspektywie to, że za 2 tygodnie, za 2 albo za 3, nie pamiętam już dokładnie, będę robił maksowanie, więc wolałem sobie dzisiaj odpuścić i zrobić zgodnie z planem, po to, żeby właśnie już pierwsze 200 spróbować walnąć no, w najbliższych tygodniach. Zobaczymy, jak to będzie. Śledźcie vlog, na pewno wszystko będę tutaj dokumentował, no bo 200 kilo to jest no, dość przełomowy moment dla mnie w martwym ciągu, więc no, na pewno będzie tutaj. No, jako że nagrywam to tak jakby z wyprzedzeniem materiały, czyli to, co Wy teraz widzicie, wydarzyło się 2-3 tygodnie temu, no to sobie pozwoliłem dograć tą ocenę tej właśnie koszulki, żebyście wiedzieli moim zdaniem, czy warto kupić, czy nie, czyli tej, którą dzisiaj Wam pokazywałem w filmie do wyciskania. Powiem tak, jeśli chodzi o samą koszulkę, no to bardzo fajny materiał. Jestem zaskoczony, że w parze za ceną, że to nie jest tylko, że chłopaki zrobili dobrą markę swoją osobistą, czy tam markę jako WK. No i teraz do jakiejś tam słabszej jakości ciuchów doklejają swoje logo, no bo i tak się sprzeda. Nie, no tutaj to jest naprawdę dobrej jakości i fajnie leży, fajnie podkreśla sylwetkę, to co oni też podkreślają, to rzeczywiście tak jest. No ale dobra, bo to nie jest kanał modowy, więc nie będę Wam tutaj o tym pieprzył. Chciałem tylko po prostu wiedzieć, że rzeczywiście cena tych ubrań jest wysoka, ale jeśli chodzi o koszulkę, przynajmniej tą, to tutaj jakość również jest wysoka. Co do samego wyciskania, no to naprawdę fajnie, fajnie się tym wyciska, fajnie się klei do ławki i naprawdę mimo mocnego pchania się nie przesuwa, więc do takich ławek w tych fitnessowych wszystkich sieciówkach sprawdzi się idealnie. Także fajnie, jak komuś oczywiście zależy, Na tej stabilności. Co do samego wyniku, no to tu bym się nie doszukiwał, że to nam da nie wiadomo ile do ławy, czyli na przykład robiliśmy teraz 100, to w tej koszulce zrobimy 105. Na pewno czujemy dużo większy komfort, nie, ta głowa nam się nie przesuwa dalej, czyli nie suniemy się w stronę stojaków, więc tu pod tym względem rzeczywiście jest komfortowo. Co też na plus, sprawdziłem sobie ją na przysiadach i tam też zajebiście mi się w tym robi przysiady, bo ta sztanga dużo lepiej leży na tych plecach. Ja może moją mobilność w nadgarstkach tutaj w obręczy barkowej nie mam jakiejś kosmicznej, ale też nigdy nie miałem z tego tytułu problemów, żebym jakiś czuł dyskomfort podczas tych przysiadów. Oczywiście ja nie robię przysiadów low bar, więc pewnie w low barze ona by się jeszcze fajniej sprawdziła. Ja tego nie testowałem, nie robię low barów, na razie nie zamierzam, więc tutaj się nie wypowiem, ale na tym moim high barze, a nawet troszeczkę delikatnie w dół przesuniętej sztandze, bardzo fajnie się sprawdza, więc no, jak ktoś się zastanawia, to polecam. Jest to fajny zakup, nie żałuję tego. Akurat ja trafiłem na promocji, więc mnie ona wyszła 125 zł. Normalnie z tego, co widziałem na stronie, kosztuje chyba 160 zł, więc no to jest troszeczkę. Ale bodajże nie pamiętam jakiej firmy, ale widziałem również takiej firmy, która bardziej się w trójboju specjalizuje tego typu koszulkę. Tylko widziałem jedną, jeszcze inną poza WK, więc też kosztowała 179 bodajże złotych. Nie chcę Was tu wprowadzać w błąd, możecie sobie poszukać innych koszulek. I generalnie więc w porównaniu to ta cena nie jest jakaś wyższa, więc fajnie. Naprawdę fajnie. Zakup należy do Was. Ja jestem zadowolony i używam ją dość często. Nie prałem jej w pralce, przyznam się szczerze. Tam widziałem na metce jest bodajże do 40 stopni. Nie pamiętam, czy można ją prać w pralce, czy nie. Ja, żeby po prostu lubię mieć długo rzeczy. Jak już coś kupuję, to sobie to szanuję, więc ja ją biorę ręcznie. No. Przychodzę po treningu, rzucam sobie do zlewu, daję troszeczkę płynu, piorę na suszarkę i jest ok. I jak na razie tutaj ten klej po kilku praniach jest taki, jaki był na początku, więc zobaczymy, jaką żywotność będzie miał ten grip z tyłu. To mnie samego ciekawi. Jeśli chodzi o samą koszulkę, to naprawdę polecam. I tutaj pragnę dodać, że to nie jest żaden materiał sponsorowany, ja tej koszulki nie dostałem, żeby ją chwalić i tak dalej. A szkoda, bo chętnie bym mógł dostawać od nich ubrania, bo rzeczywiście są naprawdę fajne i chętnie bym w nich trenował, ale oczywiście o czym my mówimy, no gdzie ja, a gdzie jakikolwiek marketing dla nich, co ja mogę tam u siebie sprzedać, ilu osobom, 5, więc no nie sądzę, żeby opłacało się wysyłać jakiekolwiek ubrania komuś, kto sprzeda 5 koszulek, no nie oszukujmy się, tak działa świat i nie ma co liczyć, ale polecam, polecam, jak ktoś chce.
Dobra, i jeszcze byłbym zapomniał, bo przepatrzyłem te materiały, które tam wtedy dla Was nagrałem i zapomniałem Wam powiedzieć o tym, jak skończyłem mini cuta. Bo mini cut u mnie trwał 2 tygodnie, tak naprawdę 13 dni, bo w piątek skończyłem, bo byłem po prostu zadowolony z wyniku. Nie dlatego, że z jakichś innych powodów, bo naprawdę zaskakująco u mnie było, zaskoczyło mnie to, że planowałem zrzucić tak do około 80 kg i to mi się udało, bo tam skończyłem 83 bodajże, czyli w sumie niecałe 2 tygodnie zrzuciłem 3 kg. Oczywiście pamiętajcie, że to nie jest tylko tkanka tłuszczowa, tutaj deficyt był duży, ale to nie jest tkanka tłuszczowa, żeby ktoś się nie rzucał na przykład na redukcji, na ogromny deficyt, żeby zrzucić o 3 kg tłuszczu w 2 tygodnie, ale super. Nie, nie, to tak nie działa. Redukcję robimy z głową i spokojnie. To jest mini cut, rządzi się innymi prawami, to już mówiłem wcześniej. No i po prostu byłem już w środku drugiego tygodnia, byłem zadowolony po prostu z tego, co udało mi się osiągnąć. Głód przyszedł i to dość duży, ale u mnie nie było z apetytem problemu nawet przed minicutem. No ale też rzeczywiście 2000 kilokalorii dla mnie to było bardzo mało i no, praktycznie przez całe te 2 tygodnie jadłem to samo, co Wam pokazywałem, czyli twaróg z owocami, galaretki, bardzo dużo galaretek i sałatki, do tego czasem jakieś pieczywo, także w sałatce to było bardzo dużo warzyw, kurczak najczęściej i tak to wyglądało przez bite 2 tygodnie bez żadnych praktycznie kombinacji. No i jestem z tego zadowolony. Aktualnie już wróciłem w nadwyżkę i budujemy sobie dalej. Ile to, tak jak mówiłem na samym początku serii, nie wiem, ale dość długo planuję cały rok robić tą masę i pewnie jeszcze dłużej, bo celem jest 200 w przysiadzie i 200 w martwym. Najpierw będzie na pewno martwy, później przysiad, do tego jeszcze daleko. No i co, 200 w ławie? No raczej nie, no tutaj aż takim optymistą bym nie był, ale po prostu seria nazywa się W drodze po 200, więc lecimy.